Na samym początku tego mojego czytania, z którym chciałem się z wami podzielić pięknym tematem, chciałem was poinformować, że zostałem zmuszony do tego czytania przez kobiety z Glorii, z YouTube'a i tak dalej. Ale może to dobrze, że sam będę czytał i no proszę was o wyrozumiałość, bo bardzo słabo czytam. Temat, z którym chciałem się z wami podzielić, to jest następujący tytuł, brzmi tak. Kłamstwa szatana ujawnione przez apostołów ostatnich czasów. Na samym końcu umieszcza napomnienie braterskie do jednego naszego brata zagubionego, który lata gdzieś po stadionach, nie, wi- nie wiadomo czego szuka, jakiejś mocy czy czegokolwiek, nie wiem, nie wiem czego on szuka. W każdym razie, że jest na złej drodze i żeby się po prostu, żeby się nawrócił z powrotem. Także temat, który chciałem wam przekazać, brzmi następująco tak. Kiedy rektor z Fatimy, ksiądz Luciano Guerra, mówił bardzo piękne słowa. Mówił o tym zmasowanym ataku na Maryję, na jej cześć. Ksiądz Guerra przekonany, że historia z Fatimy nie skończy się śmiercią żadnych z wizjonerek. Przełom fatimski w dziejach świata nastąpi, gdyż Fatima nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa. Mówi następująco. Jestem o tym przekonany, były rektor Luciano Guerra z Fatimy. Wydaje mi się, a mówię to bez żadnej zarozumiałości, że Fatima będzie wielkim znakiem naszych obecnych czasów zamętu. Mówi tak, że narody zachodniej Europy wyczerpały chyba już misję, a narody słowiańskie, zapytuje, one nie powiedziały jeszcze ostatniego słowa. Powtarzam, nie jestem prorokiem, mówi ksiądz Guerra. Wydaje się, że Bóg chce wykorzystać narody słowiańskie do zadania nowego impulsu rozwoju orędzia fatimskiego. Ale co do strażnika sanktuarium fatimskiego, szatan i oddani mu ludzie wszystko czynią, by narody słowiańskie nie odegrały roli wyznaczonej w planach Bożych, by nie pojawiło się tam nowe pokolenie Maryi. Zło uderzy w maryjność słowiańską i także myślę, że Polskę czeka czas katakumb. Polacy przetrwają tę próbę zwycięsko. Gdyż nie znam przyszłości, ale powtarzam, Bóg z pewnością przeznaczył Polsce szczególną rolę. Maryja jest matką nowego pokolenia. Co robi szatan? Jakim środkiem się posłuży, by Maryja nie istniała w ludzkim życiu i w sercu człowieka?
A konsekwentnie, by nie stała się matką tego potomstwa przeznaczonego przez Boga do zmiażdżenia jego głowy. On robi wszystko, by nas zbałamucić, tak jak pierwszych rodziców przez pychę. Tak również i nas. Kiedy powie, Maryja nie jest nam potrzebna, my wiemy lepiej, jaką drogą iść, ponieważ nie chce dopuścić, aby były te pokolenia, które zapodejmą prawdziwą walkę duchową. Maryja mówi, niepokalane serce zwycięży. Nowe pokolenie, o którym mówią wielcy święci, a nawet siostra Łucja. Maryja mówi do ojca Gobiego, nie pozwólcie się zwieść tym, którzy wyznaczają lata i dni, jakby chcieli ogarnąć czas nieokreślonego miłosierdzia Bożego mojego Syna. Liczni fałszywi prorocy rozpowszechniają kłamliwie przesłania i Ewangelię w celu doprowadzenia was do niepokoju i zamętu. Jak byłam dziewiczą matką pierwszego przyjścia Jezusa, tak jestem chwalebną matką drugiego przyjścia mojego Syna. Pośród wszelkich rodzajów prób i cierpień będziecie radośni, mając pewność, że godzina obecnego ucisku przygotowuje czas chwalebnego powrotu mojego Syna, Jezusa. Będziecie szczęśliwi, chociaż życie w Kościele zaćmionym, poranionym i podzielonym, ponieważ ta godzina agonii przygotowuje dla Niego promienny świt drugiej pięćdziesiątnicy. Jeden święty kapłan powiedział kiedyś tak: pamiętaj jedno, jeżeli smok z Apokalipsy zamiecie gwiazdy i jedna trzecia gwiazd spadnie z nieba, to nie ma mowy, by żadna z gwiazd spadła z korony Matki Bożej i wokół niej. Jeżeli jesteś jedną z tych gwiazd wokół niej, Matki Bożej, jesteś jej synem i córką. Należysz do niej i choćby nie wiem jakie moce piekielne rzuciły się na ciebie czy na mnie, z nią nie wygrają. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort opisuje jedną z tajemnic łaski, które zrozumieją je dusze Chrystusowe należące do jego matki. Oto one. Duch Święty przez pośrednictwo Najświętszej Dziewicy, którym chce się posłużyć, wyraża swoją płodność w czynie, kształtując w niej i przez nią Jezusa Chrystusa i Jego członki. Oto tajemnica łaski, nieznana nawet najbardziej uczonym i uduchowionym wśród chrześcijan. Czyli wynika z tego, że inne ruchy odstępcze od Kościoła jedynego apostolskiego, katolickiego, które próbują nazywać się Kościołem, Tylko niby jakim? Jest tylko jeden Kościół, jedna głowa. Jest nią Jezus Chrystus. O niepojęta mądrości Boża, Ty, co małe, uniżone i pokorne, wywyższasz i posadzasz na tron w niebiańskiej chwale, a pysznych, zarozumiałych i bluźnierców z niczym odprawiasz. Kościół zostanie oczyszczony krwią Jezusa i waszą oraz ogniem Ducha Świętego. Zostanie całkowicie oczyszczony, wyleczony z ran niewierności, obłudy, bezbożności i odstępstwa. Nadeszła chwila, kiedy świat i Kościół powinien rozpoznać zadanie, które Trójca Przenajświętsza powierzyła w tych czasach mojemu niepokalanemu sercu. Nikt z ludzi nie ma takiego podejścia do Boga jak Maryja. I Bóg nie ma z nikogo na świecie takiej słabości jak do niej. Dlaczego niepokalana? Bez grzechu? Ktoś, kto ma grzech, nie urodzi kogoś, kto nie znosi grzechu. Jezus był bez grzechu i nie mógł odziedziczyć grzechu. Święty Jan pisze w Ewangelii, kto grzeszy, jest dzieckiem diabła, ponieważ diabeł trwa w grzechu od początku. Syn Boży objawił się po to, by zniszczyć dzieło diabła. Jeśli by Maryja byłaby zwykłym grzesznikiem, człowiekiem, byłaby dzieckiem diabła. Tak więc syn kobiecy, który jest dzieckiem diabła, mógłby być synem Boga? Pytanie jest dobre, nie? To byłby absurd. Mówienie, że Maryja nie była niepokalana, rzuca fatalne światło na Jezusa, a na Maryję odbija się fatalnie na Jezusie. Czyni z niego dziecko diabła. A to nie tylko oszczerstwo, ale i bluźnierstwo. Biblia twierdzi wyraźnie: mądrość nie wejdzie w duszę przewrotną, nie zamieszka w ciele zaprzedanym grzechowi. Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą. Czy Pan obdarza kogoś pełnią łaski, kto jest grzesznikiem? Maryja poznała Boga od wnętrza, bowiem miała Go jako dziecko w łonie. Nawet żaden anioł nie nosił w sobie Boga, tylko był przeniknięty Jego obecnością. Tylko z niej Syn Boga zbudował sobie ludzkie ciało. Gdyby to było ciało z grzesznicy, to byłoby ciałem grzesznym, a Bóg brzydzi się grzechem. Tak więc nie bójcie się oddać Maryi i poświęcić jej swoje życie na wychowanie, ukształtowanie dzieci Boga. Zamieszkajcie w jej niepokalanym sercu, bo i sam Syn Boga nie bał się tam zamieszkać. Ciało z ciała, krew z krwi. Czy czysta krew może płynąć razem z grzeszną i brudną krwią? Jego drugie Boże Narodzenie jest właśnie u waszych drzwi. Otwórzcie więc wasze umysły na niebiańskie głosy, które na tyle różnych sposobów i przez tyle znaków mówię wam, że bliski jest Jego powrót. Tak miłość mojego matczynego serca była najcenniejszą kołyską w czasie Jego pierwszego narodzenia. Tak triumf mojego niepokalanego serca stanie się kołyską Jego chwalebnego powrotu. Dziś powtarzający się krzyk matki nadal jest aktualny i ten sam, co sto lat temu w Fatimie. Pokuta i modlitwa. Wezwanie do czystości i świętości. Popatrzcie, wasze narody stały się ofiarami materializmu, poszukiwania przyjemności. Prawo Boże jest coraz bardziej gwałcone, a nieczystość szerzona przez wszystkie środki społecznego przekazu. Ucieka się do wszystkich środków przeszkadzających życiu. Aborcje wzrastają wszędzie i są zalegalizowane przez prawa niesprawiedliwe i niemoralne. Nadeszły moje czasy. Wezwijcie wszystkich, aby weszli do arki mojego niepokalanego serca, aby ich ochroniła i ocaliła. Proszę was o mnożenie się wieczerników modlitewnych pośród kapłanów, dzieci, młodzieży, a szczególnie rodziców. Ja, wasza matka, chcę doprowadzić was do miłowania Jezusa moim własnym sercem, abyście wszyscy w podobny sposób kochali Go, jak ja Go kocham. Jak dotąd miłość nie jest kochana w tych czasach zawiruchy. Pozwólcie, abym ja, wasza matka, wychowywała was do miłości i przyczyniła się do jej wzrostu. Pozwólcie się prowadzić po drogach mojego Syna, gdyż ja, jego matka, znam je najdoskonalej. Tak więc, kochani, jak mówi święty Ludwik, to nie ma Maryi za matkę, to nie ma Boga za ojca. Bo jak mówił Jezus Chrystus, ja i Ojciec jedno jesteśmy. Roztropny i mądry to zrozumie, a głupi i przewrotny zostanie przewrotnym. Jak mówi Duch Święty, człowiek i człowiek z niej się narodził. Według wyjaśnienia niektórych ojców Kościoła, pierwszym człowiekiem narodzonym z Maryi, w Maryi jest człowiek, Bóg, Jezus Chrystus. Drugim jest czysty człowiek, dziecko Boga i Maryi przez przysposobienie. Jeżeli Jezus Chrystus, głowa ludzi, w niej się narodził, to wybrani członkami tej głowy z konieczności także muszą się z niej narodzić. Ta sama matka nie wydaje na świat głowy bez członków, ani członków bez głowy. W przeciwnym razie byłoby to monstrum. Tak samo w przypadku łaski. Głowa i członki rodzą się z jednej matki. A gdyby ktoś z członków mistycznego ciała Jezusa Chrystusa, czyli wybranych, narodziłoby się z innej matki niż Maryja, która wydała głowę, to nie byłby ani wybranym, ani członkiem Jezusa Chrystusa, lecz monstrum w przypadku łaski.
Tak więc wszystkie dzieci Boga i wszyscy wybrani mają Boga za Ojca i Maryję za Matkę. A kto nie ma Maryi za Matkę, ten nie ma Boga za Ojca. Dlatego odrzuceni, podobnie jak heretycy, schizmatycy i tak dalej, którzy nienawidzą Najświętszej Dziewicy lub patrzą na nią z pogardą czy obojętnością, nie mają Boga za Ojca, chociaż się tym chlubią, ponieważ nie mają Maryi za Matkę. Mała ciekawostka dla rozumnych, którzy mogą to zmienić, a dla opornych to są ci, co myślą tylko o sobie. Dlaczego szatanowi zależało, by pierwsze soboty miesiąca były w godzinach rannych? Ano dlatego, bo w dzisiejszych czasach prawie wszyscy pracują do południa w soboty i nie będą mogli skorzystać z tego nabożeństwa. Dlatego Maryja wzywa do gromadzenia się w wieczernikach, jak sama nazwa wskazuje, wieczór, by wynagrodzić jej za bluźnierstwa i skorzystać mógł każdy z jej obietnic. Oto cała tajemnica. A wielu chciałoby z niej skorzystać, lecz nie może, bo są w pracy. Prośba do biskupów i proboszczów. Zacznijcie tworzyć wieczerniki pierwszych sobót miesiąca, wieczorami. Spowiedź, wspólna msza święta, wspólny różaniec, wspólne rozważania. Wszystko to tylko raz w miesiącu i tylko dwie godziny ku większej chwale Boga i miłości do Najświętszej Maryi Dziewicy. Nie traćcie czasu, jak mówi Jezus, a będzie jak za dni Noego. Rozejrzyjcie się dookoła. Czy nie macie dziś tego? Dopóki drzwi arki są otwarte, wchodźcie. Zawierzajcie się Maryi jako niewolnicy i dzieci. Święty Paweł też był członkiem głowy i niewolnikiem. Ale to już za dużo do was, a szczególnie do grup odstępczych, tak zwanych niby to jakichś tam kościołów czy coś. A teraz obiecałem jeszcze jednej osobie napisać o Słowie Bożym, które jest żywe i nazywa się Pismo Święte. Ewangelia Świętego Jana mówi na samym początku, czym i kim jest Słowo. Jak myślisz, kolego, pozjadający wszystkie rozumy, interpretujący je po swojemu? Jeśli Słowo jest żywe i Słowo jest duchem, a Słowo jest Bogiem, który przemawia do nas przez Pismo Święte i Bogiem jest Słowo, Duch Święty mknie kiedy chce, daje komu chce, ile chce i kiedy chce, a nie wtedy, kiedy ty chcesz i wołasz go na stadion gdzieś tam na rozkaz na dwie godziny. A potem każesz mu odejść, kiedy ty chcesz. Wydaje mi się, że Duch Święty nie ma czasu ani przestrzeni. Bóg tylko w pokorze udziela łaski. Nie mówię już tu o uniżeniu Maryi. Charyzmaty uzdrowień można zaobserwować u świętych pańskich.
Którzy na pokornej modlitwie w uniżeniu przed Najświętszym Sakramentem, w pokucie i w pełni wiary wypraszali przede wszystkim zdrowie dla ducha. Czyżby nie wystarczyłyby ci już słowa Jezusa: zamknij się w izbeczce i się módl, a Ojciec, który widzi, odda tobie? Pragnienie tylko mocy i cudów, uzdrowień, to zaprzeczenie miłości, która sama w sobie ma moc i uzdrowienie. Każdy charyzmatyk święty, który mocą modlitwy pokornej i pokutującej, a przede wszystkim cierpliwej, uzdrawiał ludzi przez nią w ukryciu, licząc na Bożą łaskę i dotknięcie Ducha Świętego. Ty natomiast, wyrywając tylko słodkie cukiereczki z Pisma Świętego, przekonując ludzi tymi cukiereczkami, o których pisał święty Maksymilian Kolbe, uwiarygodniając tylko werset taki czy inny na podstawie Pisma, a nie jego treść w całości, gdzie omijasz pokutę, w tym samym na siebie ściągasz zapłatę swoją. Psalm osiemdziesiąt jeden na przykład. Dlaczego tylko używasz drugi, trzeci werset? Żeby to otrzymać, najpierw wypełnić wersety z Księgi Joela, drugi rozdział, werset od dwunastu do siedemnastu. Tam jest pokuta, ale nie, to już za dużo, to za trudne. Jezus od Alleluja tak, ale Jezus od krzyża, pokuty, to już nie dla was. Dlatego otrzymaliście tylko werset trzynaście z Psalmu osiemdziesiąt jeden. Werset trzynasty z Psalmu osiemdziesiąt jeden pasuje do was za nieposłuszeństwo, za brak pokory i pokuty. Dlatego zostawił ich serca w zaślepieniu. Niech idą za swoimi pragnieniami. Tak więc napominam cię po bratersku, opamiętaj się i zacznij pokutować. Przestań prowadzić owce na rzeź. Weź swój krzyż i krocz wąską drogą do zbawienia. A wy wszyscy z domu Bożego uczyniliście jaskinię zbójców. Sami staliście się hienami z tej jaskini. Pokora nie chce mieć nic wspólnego z pychą, dlatego pyszni opuścili kościół i gromadzą się gdzieś po stadionach, szukając mocy i uzdrowień, a nie szukają Bożej sprawiedliwości. Gdyby ją szukali, reszta byłaby im dodana. Ale nie, ich serca są w zaślepieniu przez słowo chcieć, mieć, brać, daj więcej, więcej mocy. Tylko mocy wam potrzeba, tylko jakichś doświadczeń, aby naładować akumulatory. Ale jakim duchem? Nie, kochani, tam nie ma Ducha Świętego.
Duch Święty jest w kościele, nie na stadionie. Ale nikt nie chce użyć magicznego tego słowa, nie? Nie moja wola, Ojcze, lecz Twoja niech się stanie. Ty wiesz, co mi potrzeba i niech mi tak się stanie. Ja tak tylko na marginesie, kto ma rozum, niech rozumie. Jeśli będą jakieś zastrzeżenia co do czytania, nie potrafię układać tego, jak tam robił kanał Ku Bogu, czy jakieś tam. Jestem zwykłym człowiekiem i mówię tak, jak mówię. I nie robię z tego widowiska. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie, wszystkich przyjaciela z kanału Emrekinek, z kanału Iwonna Teresa i przez Maryję do Jezusa, któż jak Bóg.